Cześć, witajcie w kolejnym odcinku poświęconym konserwacji i dbaniu o nasz sprzęt outdoorowy. Ostatnio rozmawialiśmy o konserwacji, czyszczeniu, praniu śpiworów, a dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak dbać o nasze outdoorowe, turystyczne obuwie. Na wstępie przepraszam Was za ewentualne hałasy i krzyki dobiegające z tła. Mamy sezon grzybobrania i w lesie jest po prostu mnóstwo ludzi, prawdziwe tłumy. Robią przy tym zbieraniu grzybów ogromny hałas, taki hałas, że wystraszą wszystkie grzyby. Ale mówiąc poważniej, przechodząc do meritum, ja używam butów Lowa Renegade. Używam ich od 5 sezonów, 5 pełnych sezonów. Buty absolutnie genialne, ani razu mnie jeszcze nie zawiodły i uratowały w wielu sytuacjach. Doskonale sprawdziły się podczas tegorocznej samotnej wyprawy przez Puszczę Notecką. Ale o samych butach myślę, że zrobię osobny odcinek, bo w zupełności na to zasługują. Ale nie byłyby one tak dobre, nie byłbym z nich tak zadowolony, nie chroniłyby one mojej stopy i nie zapewniały jej bezpieczeństwa oraz cech, nie posiadałyby cech wodoodpornych, gdybym o nie w odpowiedni sposób nie dbał. O każdy but outdoorowy, każdy but turystyczny, taki wysoki, czy te modele nieco niższe, czy to skórzany, czy z nubuku, czy z zamszu, oddychający, nieoddychający, należy w odpowiedni sposób dbać. Te buty są wykonane z nubuku, posiadają technologię gore tex, są butami oddychającymi. Ale żeby buty mogły oddychać, mogły w pełni korzystać z ich cech nadanych im przez producenta, musimy je utrzymywać w należytej kondycji, w należytym porządku. Brudne buty, tak jak każdy brudny sprzęt, nie służą dobrze, zanikają ich cechy, zanikają ich cechy wodoodporności, zanikają ich cechy oddychalności. Dzieje się to przez to, że brud, który zbiera się na ich powierzchni, blokuje naturalne właściwości tych butów, właściwości do oddychania oraz Blokuje warstwę, która odpycha wodę i powoduje, że są one wodoodporne, hydrofobowe. Brud ma to do siebie, że zbiera się w malutkich zakamarkach naszych butów, w szwach, w jakichś zagięciach skóry. Po wielu latach użytkowania tych zagięć, obtarć i elementów podniszczonych jest coraz więcej. No i są to miejsca, w których ten brud, który powstaje po prostu w toku ich użytkowania w terenie, w których ten brud sobie lubi pozostać. A brud blokuje, albo inaczej, przyciąga do siebie wodę, zatrzymuje, wiąże ją z sobą, dzięki czemu ta woda zamiast spływać po naszym bucie, zaczyna na nim osadzać się i zaczyna ten but przemakać. Dodatkowo te pory, przez które nasze buty powinny oddychać, są przez ten brud blokowane. I nie dość, że nie odpychamy wody z zewnątrz, również właściwości oddychające tego buta powodują, że zwłaszcza w wilgotnych warunkach nasze stopy będą się pocić i wilgoć będzie osadzać się wewnątrz naszych butów. Żeby buty mogły pracować przez cały czas w 100% wydajnie, musimy je od czasu do czasu wyczyścić. No ale nie powinniśmy tego robić normalnymi środkami, takimi normalnymi w sensie zwykłymi środkami czyszczącymi, no bo pozostawiają one po sobie osad na powierzchni buta, na powierzchni skóry. Osad, którego gołym okiem nie widzimy, a jest to osad, który właśnie blokuje te możliwości hydrofobowe naszych butów i powoduje, że ten brud, o którym przed chwilą mówiłem, łatwiej do tych naszych butów przylega. Ok, to jak dbać o te nasze buty, jak je czyścić przede wszystkim, bo to jest kluczowy element całego procesu, który powinniśmy wykonywać dość często. Może być to czyszczenie takie okazjonalne zaraz po powrocie z terenu, kiedy bierzemy po prostu zwykłą wodę bez żadnych środków, jakąś miękką gąbką, czy ściereczką, czy nawet szczoteczką niezbyt agresywną, szczoteczką niezbyt agresywnym włosiu. Po prostu doczyszczamy te buty i pozostawiamy sobie do wyschnięcia w jakimś przewiewnym miejscu. Ale o tym, jak suszyć buty, to może na sam koniec wspomnę. I to powinniśmy robić, powiedzmy, co wyjście, bądź co wyjście, które powoduje, że nasze buty są oblepione brudem, błotem, które po drodze zebraliśmy. Ale raz na jakiś czas warto by było te buty wyczyścić porządnie. I tu polecam stosowanie środków dedykowanych właśnie do czyszczenia butów, środków, które nie pozostawiają tego osadu, o którym wspominałem przed chwilą, na powierzchni buta i dzięki temu te nasze buty zachowują swoje właściwości odpychające wodę oraz właściwości oddychające. Ja używam produktów firmy nikwax.
W pierwszym etapie, czyli do czyszczenia butów, używam ich żelu czyszczącego, który jest w takich bardzo fajnych buteleczkach z aplikatorem. Aplikator bardzo podobny do tego znanego z popularnych środków do konserwacji obuwia, z taką gąbką, z kuleczką w środku, którą poprzez naciśnięcie powodujemy, że wypływa środek ze środka i <laughs> środek czyszczący ze środka opakowania. I dzięki temu jest bardzo łatwo go nałożyć na nasz but. No ale w pierwszym kroku, jeśli mówimy o dużym czyszczeniu, ja lubię ściągnąć sznurówki z butów, tak żeby całą powierzchnię skóry mieć jak najbardziej dostępną. Znacznie łatwiej jest po zdjęciu sznurówek dotrzeć wszelkiego rodzaju zakamarki tutaj pomiędzy tymi oczkami, przez które sznurówki przechodzą tutaj do języków naszych butów. Warto te sznurówki zdjąć. W drugim jakby kroku namaczamy cały but. Możemy to zrobić pod, jeśli to jest to grube mycie, możemy to zrobić jak najbardziej pod bieżącą wodą. Bierzemy słuchawkę od prysznica, czy nawet pod kranem i namaczamy całą powierzchnię naszego buta. Warto pamiętać o tym, żeby wyciągnąć ze środka wkładki, bo nie trzeba przecież ich moczyć, nie ma takiej potrzeby. A docelowo będzie też później łatwiej ten but wysuszyć bez tych wkładek w środku. No i gdy mamy całą naszą powierzchnię skóry solidnie namoczoną, co powoduje, że ta skóra staje się bardziej elastyczna, jej pory, jej włókna stają się bardziej elastyczne, otwierają się jakby bardziej, przez co są bardziej podatne na wszelkiego rodzaju działania na tej skórze i też łatwiej jest je oczyścić. No i na tak przygotowane buty nakładamy nasz środek, żel czyszczący firmy nikwax. No i dokładnie używając tego aplikatora wcieramy ten żel, ten środek czyszczący dość obficie, jeśli to jest solidne czyszczenie butów raz na kwartał na przykład. Dość obficie ten środek używamy tak, żeby dokładnie buty doczyścić. Dodatkowo po nałożeniu możemy jeszcze przetrzeć to wszystko gąbką. Ja przeważnie używam takiej gąbki kuchennej, która ma tą bardziej chropowatą powierzchnię z jednej strony i taką typową gąbkę jakby z drugiej. Dzięki temu mam dwie faktury, którymi mogę ten mój but potraktować i doczyszczać. Możemy też użyć takich szczoteczek specjalnie przeznaczonych właśnie do czyszczenia butów. Staramy się wykonać to jak najdokładniej, dotrzeć we wszelkie zakamarki, przypilnować, żeby właśnie przy tych oczkach ten środek miał szansę zadziałać.
No i gdy mamy nasze buty umyte, płuczemy je ponownie wodą, tak żeby całość tego środka usunąć. Możemy, tak jak robiliśmy to przedtem, płukać pod kranem, używać słuchawki od prysznica, bądź po prostu gąbki z wodą, z odpowiednią ilością tej wody, tak żeby ten cały środek, który użyliśmy do czyszczenia, usunąć wraz z brudem, który zostanie przez ten środek związany i usunięty z naszego obuwia. No i to jest jakby proces czyszczenia buta. Ale warto jeszcze zadbać o to, żeby te buty odzyskały swoją hydrofobowość, odzyskały właściwości odpychające wodę i dzięki czemu ich skuteczne działanie, żeby było takie jak na samym początku, gdy te buty nabyliśmy. Impregnację zaczynamy od zmoczenia naszych butów, tak jak przy procesie ich mycia opisanym przed chwilą. Jeśli ten proces przeszliśmy, nie musimy nic więcej robić. Na oczyszczone ze środka myjącego, z żelu myjącego buty nakładamy po prostu impregnat do nubuku i do zamszu firmy Nikwax. Ja go używam. Bardzo fajny, wygodny aplikator jest załączony do tego środka. Wystarczy spryskać nasze buty tym aplikatorem, tym środkiem poprzez ten aplikator, co bardzo ładnie rozprowadza go po całej powierzchni buta. Jeśli nie mielibyśmy aplikatora, możemy użyć po prostu do tego celu gąbki, zamoczyć ją w impregnacie i dokładnie nasze buty pokryć tym środkiem. No i pozostawiamy sobie te obuwie na 2-3 minuty, tak żeby ten impregnat wchłonął się w but. Dzięki temu, że ta skóra i powierzchnia naszego buta jest wilgotna, ten impregnat łatwiej wnika wewnątrz skóry i jakby oblepia wewnętrzne włókna i pory tej skóry, powodując, że jest ona wtedy wodoodporna, odzyskuje właściwości hydrofobowe i po około 2 minutach, 3 minutach usuwamy nadmiar tego impregnatu z butów. Robimy to wilgotną szmatką bądź wilgotną gąbką i proces mycia i impregnacji tak naprawdę mamy zakończony. Teraz pozostaje wysuszyć te buty. Warto to zrobić w przewiewnym miejscu, w temperaturze pokojowej. Nie ustawiajmy butów generalnie, susząc naszych butów outdoorowych wykonanych ze skóry, z technologią gore tex, czy tam z inną technologią zapewniającą oddychanie. Nie ustawiajmy tych butów blisko źródła ciepła, nie ustawiajmy ich pod kaloryferem, czy przy jakimś grzejniku, czy przy dmuchawie. Generalnie but powinien schnąć powoli, stopniowo. Temperatura pokojowa, tak jak mówiłem, idealnie się do tego nadaje. Ja moje buty po prostu stawiam w korytarzu, tam gdzie stoją na co dzień i po jakimś dniu, może dwóch, są kompletnie suche. Robię tak za każdym razem, gdy wracam z lasu. I tutaj taka mała z mojej strony porada, albo po prostu rzecz, którą ja stosuję. Po każdym powrocie z lasu, gdy opłukuję te buty, wyciągam ze środka moje wkładki, tak żeby but mógł swobodniej sobie schnąć, żeby wkładki mogły trochę się też przewietrzyć. No i tak po prostu zostawiam buty, nie stawiam ich przy żadnych grzejnikach, tak jak mówiłem przed chwilą. Po tym procesie mycia i impregnacji, o którym przed chwilą Wam opowiadałem, te buty będą potrzebowały troszkę czasu do wyschnięcia, no bo zlaliśmy je z solidną ilością wody. Mi te buty schną około 2 dni. Także warto to mieć na uwadze, wykonując ten proces, że no trochę on trwa, zwłaszcza w tym etapie suszenia. Także jeśli wybieramy się na drugi dzień do lasu, bądź na jakiś biwak, bądź na wyprawę w góry, na jakiś szlak turystyczny, no to nie powinniśmy w ostatniej chwili tych butów czyścić, konserwować i impregnować. Warto sobie takie prace zaplanować troszkę wcześniej, albo zaraz po powrocie z poprzedniej wyprawy czy wypadu w teren, tak żeby te buty mogły sobie spokojnie przeschnąć. No a my ubierając je przy kolejnej okazji, żebyśmy mieli buty suche i gotowe do działania. Na koniec pamiętajmy o tym, że nie musimy całego tego procesu, który przed chwilą opisałem, powtarzać za każdym razem, gdy wracamy z lasu. Wystarczy, jak je sobie opłuczemy, usuniemy brud z nich i pozostawimy do wyschnięcia. Wtedy takie gruntowne czyszczenie nie będzie potrzebne zbyt często. Pamiętajmy też, że nie musimy przy każdym myciu butów, nawet takim powiedzmy bardziej zaawansowanym, ich impregnować. Impregnujmy je wtedy, kiedy widzimy, że zaczynają one tracić swoje właściwości hydrofobowe, że noga nam się zaczyna w nich pocić, gdy na przykład na dworze robi się troszkę bardziej wilgotno, nawet nie są brudne, ale warunki dookoła są bardziej wilgotne i zaczyna nam się w nich stopa pocić. Jest to dobry sygnał od tych butów do nas, że rzeczywiście ta powłoka hydrofobowa została już spłukana, zmyta, zużyta.
że są one na tyle brudne, te buty, że też nie oddychają w sposób naturalny i w taki, jaki byśmy sobie życzyli. Co jeszcze? Pamiętajmy o tym, że stosując impregnację butów, środki do impregnacji butów, nawet te przeznaczone właśnie do butów, których używamy, przeznaczone do wykorzystania w obuwiu turystycznym, outdoorowym, impregnacja może zmienić kolor buta. No w moich butach, które mają 5 sezonów za sobą i niejedno już przeszły, kolor nie ma już takiego znaczenia, ale jeśli mamy nowe buty, które niedawno sobie nabyliśmy i wykosztowaliśmy się troszkę, no bo buty, dobre buty do outdooru, do turystyki, do trekkingu wcale nie są tanie, no to wtedy miejmy na uwadze, że impregnacja może lekko zmienić kolor naszego obuwia. No dobrze, to wszystko ode mnie na dzisiaj. Jak macie jakieś pytania, oczywiście piszcie proszę w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. To tyle ode mnie, trzymajcie się, ruszajcie w teren, ku przygodzie.